No, powitajcie moi drodzy, jestem Gamer Podłoga Ety i w dzisiejszym odcinku jest Star Wars Battlefront dwa. I pamiętajcie, żeby zostawić suba, e, łapkę w górę, no e, suba z dzwonem i lecimy. Ogólnie nie mam P S Plusa, więc sobie nie zagramy tego głównego trybu, ale zagramy sobie jeden gracz i szybka akcja. Jakieś takie coś, X, graj. Po tej rundce zrobimy sobie, albo po tym odcinku, jeżeli, po tym odcinkiem, jeżeli będzie na przykład pięć łapek w górę, w górę, to zrobię następny odcinek z Star Wars Battlefront dwójki. Tego. Z tego, z tego. No, z kamp-, no, z kampanii to się tak nazywało chyba. Dobra. No to ja sobie... O, jesteśmy moimi ulubionymi postaciami. Więc wezmę sobie pana oficera. Jak ja dawno nie grałem w ogóle w Star Wars. Tylko grałem najczęściej w tym. Najczęściej grałem w ten. Serio, to tak wo-, ja nie wiem, jakim cudem ja tym mogłem tak grać. Jakbyście zobaczyli ogólnie moje statystyki, bo ja kiedyś, no jeszcze przed świętami Bożego Narodzenia rok temu, to ja normalnie tak rangi wbijałem, normalnie ciągle siedziałem na tej grze. Dobra, lecimy. Zyskujemy posiłki. Oni też chyba zyskają posiłki. Pa, gdzie są? Turret, turret! E, aha, lag był jakiś dziwny. Coś ścina jakoś tak dziwnie. Widziałem tam kogoś, ale dobra. Zostawię to bez komentarza.
Czemu ta postać nie kuca? Tylko robi jakieś pajace. Ja wiem, aima to ja mam słabego w tą grę, ale dawno nie grałem po prostu. O, czemu to się nie chce zdetonować? O ty. No i mnie pokonał za dziadyka jakaś. O, moje ulubione postacie, czyli ten, tak, no widzicie, dwudziesta siódma ranga. <laughs> Wiecie, o co chodzi, bo z kolegami kiedyś grałem w też tą grę, bo ja uwielbiam tą grę, tylko że po prostu na razie nie gram w tą grę tak za bardzo zbytnio, dlatego że nie mam po prostu P S Plusa. Nie wiem, czy sobie ten nie będę kupywać na miesiąc P S Plusa. Albo i na dłużej. Trzy miesiące na przykład. Ja uwielbiam po prostu, jak był święto Bożego Narodzenia, ciągle grałem tym. A jakie zaś dor? Chyba... A! A nie, no w sumie ja się tam nie znam. Gdzie jesteście? Pan z... To nie jest Republika, to są separatyści. No to pan z separatystów was pokona. Och, co to jest za dziadostwo? A to jest na, to jest, to są nasi, dobra. Wsparcie! No chodź się bić. Fej M M A. Gdzie jest Fej M M A? O kurde. Dobra, muszę odlatywać. Odlatuj, że... Gdzie oni są? <laughs> Dobra, pokonany. Łatwo. W sumie... Serio on mnie rozwalił? Dobra, bierzemy sobie Darth Maula. Dun, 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 dun. O ty. Darth Maul. Du, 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 du. Du, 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 du. Mnie bardziej jakoś tak kręcą. No, tak jakby bardziej lubię odcinki od separatystów i yy, dziewiątą część. Dziewiątą i pierwszą. No i ta walka na Naboo. To było też bardzo fajne. Czemu są takie lagi? Masakra. Ale ma brudne buty. Oj, chyba od Janusza kupywał. <laughs> He. Ale nie, tak jak mówiłem, bardziej wolę te odcinki, bo pod względem dźwięków i pod względem grafiki. Bo na przykład pod względem yy, tych odcinków z, z, z <clears throat> tego, tam jak jest Anakin Skywalker, to nie, to tak za bardzo, no lubię to, ale taka, no takie mech jest, nie? No, przecież ja nie, nawet nie potrafię trafić tym czymś. Przecież to jest jakieś dziadostwo, a nie Darth Maul. Ło kurde. Dobra, leży. No, to jest prawda, uciekajcie. Ja ich tu trzymam. A co robię pod tym? Aha, nic. Fajnie, <laughs> że nic nie robię pod jednym przyciskiem. Aha, R jeden plus, y, plus L dwa to ten. Takie z pleców, takie a pf, i no, przestraszył się po prostu i tyle. Wiem, że ja ciągle z daleka... O kurde, mam mało H P. To jest mi minus. Ehm, Dobra, wiem, że na pewno trzeba wziąć stateczek. Mamy mały problem, dlatego że mamy duży stateczek. No i mnie właśnie zawsze te... Zawsze wszystkich jak gram na tych serwerach, to chyba Star Wars Battlefront jeszcze tego nie dopracowało, żeby te posta- żeby te te śmigłowce, czy jak to tam się nazywa, wygrana. O, no fajnie. O, żeby się nie teleportowali i te teleportowali, co nie? O, kredyty jeszcze dostałam. No. Hmm. Już nie mogę się doczekać, jak z kolegą będę grał w Battlefront, to tylko muszę sobie... O, pokażę wam moje rangi na przykład. Tu nie musi, no w sumie wam pokażę tak na szybko. Jedynka, trójka, trójka, dwójka, jedynka, dwójka, czwórka, czwórka, trójka, jedynka, trójka, piątka, trójka, czwórka, ósemka, dwójka, dwójka, czwórka, yy, szóstka, ósemka, <clears throat> trójka, jedynka, yy, jedynka, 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 jedynka i jedynka. Dobra. Teraz lecimy do żołnierza szturmowego. Tak jak widzicie, mam dwudziesty trzeci poziom na żołnierzu szturmowym. Ciężki strzelacz, dziesiąty, czterdziesty, co też mnie na początku sam się zdziwiłem, że ja tyle gram chyba oficerem. czterdziesty poziom. Ósemka, e, ósemka, dwudziesty, dwadzieścia siedem, dwunastka, trójka, jedynka, artyleria, a to fajne. Jedynka, dwójka, jedynka i dwójka.
Lokalizacja wykryta. Wykryj dziesięć wrogów poprzez zabicie. Aha. No to na pewno nie dla mnie. Jeden gracz, co tu jest? Arkadę, co to jest? Solo, kooperacja, kontra. Spróbujmy tę kontra. Scenariusz własny ar... Aha, wiem, co to już jest ten arkadę. No, a to jest kampania. Jeżeli będziecie chcieli, no to ja dla was zrobię tą serię. Zrestartuję po prostu całą, no tak jak widzicie, patrzcie. Kampania, odrodzenie i po prostu zrestartuję odrodzenie. I główny wątek też zrestartuję. No i ten. No, no i to by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem i narka.